Tak brudnej kampanii jednak ja w historii nie pamiętam, żeby tyle hejtu i nieprawd, kłamstw wylało się na kandydata Karola Nawrockiego. 5 lat temu też były próby atakowania Andrzeja Dudy, ale one zdecydowanie były mniejsze, tak? Nie było tyle kłamstw, tyle hejtu. To już się pokazało, no ale teraz to już przeszli wszyscy siebie. Ostatni wywiad premiera, który no w zdenerwowaniu opowiadał o jakimś zawodniku, który tam sztuk walk MMA czy jakichś innych tam jest kompletnie niewiarygodny, powoływanie się na niejakiego wielkiego Bu, no to naprawdę no to kompromituje premiera, tak? No, to naprawdę jest żenujące. No wynik pierwszej tury, zresztą to najlepiej skomentował redaktor Jacek Żakowski, 40% poparcia dla kandydatów obecnej władzy. To jest kompromitacja i premier w normalnie demokratycznym kraju by się podał do dymisji. Tu oczywiście tego nie ma. Druga tura, no to wiadomo, głównie chodzi o elektorat Konfederacji, tak, Brauna, to jest dobre.
Tak, właśnie, ale jak pan ocenia, jak pan szacuje, może przewiduje, jak zachowa się elektorat, który nie poszedł na wybory i elektorat Sławomira Mentzena?
Ja myślę, że elektorat Sławomira Mentzena w większości pójdzie na wybory i zachowa się inaczej niż to było 5 lat temu, bo wówczas minimalnie, mam 1% chyba wygrał Andrzej Duda, 51% głosowało z tego elektoratu na niego, ale część elektoratu nie poszła, a znaczna część zagłosowała wówczas na Trzaskowskiego. W tej chwili chęć głosowania na Trzaskowskiego ze strony elektoratu Mentzena jest bardzo mała. Większość zdecydowana, nawet ponad 70% chce głosować na Karola Nawrockiego. Bardzo mało na Trzaskowskiego, no część nie pójdzie, tak? Podobnie jest w elektoracie Brauna czy Jakubiaka. Także ja tutaj jestem, że tak powiem, no dobrej myśli w tym zakresie. No teraz badania pokazują, że większość młodego elektoratu jednak będzie głosowało na Karola Nawrockiego, bo to jest ten elektorat i wcześniej Karola Nawrockiego, i ten nowy elektorat Mentzena. To tu w tym przedziale wiekowym Karol Nawrocki może mieć większość. W elektoracie 60+ też Karol Nawrocki teraz w nowej turze, tej drugiej turze też może mieć większość, natomiast w tym elektoracie tam gdzieś 40-60, no to z kolei przewagę może mieć Trzaskowski, ale coraz większe jest to takie podejście, że byle nie Trzaskowski, czyli jednak no, głosuje przeciw.
Tak,
Nie głosuje za Nawrockim, ale głosuje przeciw Trzaskowskiemu.
czyli plebiscyt poparcia dla rządu.
Tak jest i to myślę, że tak to, o czym chcieliśmy, żeby tak było i tak się dzieje, tak? Tak się dzieje. W pierwszej turze już to było widoczne i nawet Nawiązując tutaj do Pomorza, tak, no myśmy, Karol Nawrocki tutaj przegrał zdecydowanie, ale jednak w 4 powiatach wygrał. Tu w okręgu, w którym mam zaszczyt przewodniczyć Prawa i Sprawiedliwości w Gdańskim, powiecie starogardzkim, Karol Nawrocki wygrał. W niektórych gminach bardzo zdecydowanie, tam nawet do 80% łącznie z elektoratem Mentzena i Brauna. W powiecie tczewskim ten elektorat prawicowy, no to mniej więcej się równoważy z elektoratem tym liberalno-lewicowym. Także no jestem dobrej myśli. Myślę, że ten nowy elektorat, który nie poszedł, też raczej powinien głosować na Karola Nawrockiego.
To oglądając ten słynny wywiad redaktora Bogdana Rymanowskiego z premierem Donaldem Tuskiem, to widać, że chyba pewna oznaka desperacji ze strony premiera Donalda Tuska.
No ewidentnie tak to zostało odebrane, tak? Jego zdenerwowanie i sięganie do takich nieprawdziwych, wymyślonych wręcz zarzutów.
Nie popartych dowodami też.
Żadnych dowodów na to nie ma, tak? I no to jest taka kreacja, żeby Karol Nawrocki poszedł do sądu w trybie wyborczym, a jak znamy orzecznictwo i ostatnie szczególnie podejście sądów, że wywiady różnego rodzaju, szczególnie materiały prasowe czy telewizyjne, nie są traktowane jako materiał wyborczy, wobec tego w tym trybie nie można iść i trzeba iść na drogę cywilną, a sąd, oddalając pozew, twierdzi, że nie jest dozwolony tryb wyborczy, ale na zewnątrz odbiór jest jeden, tak? No przegrał kandydat, tak? Bo sąd oddalił pozew. Sąd nie rozstrzyga merytorycznie, tylko formalnie, więc dlatego Karol Nawrocki nie zdecydował się, czy sztab jego nie zdecydował się na tryb wyborczy. Złożył pozew zarówno cywilny, jak i akt oskarżenia prywatny przeciwko Onetowi, który rozpoczął tą kampanię takiej największej nienawiści i hejtu i kłamstwa.
Tak na koniec chciałem pana zapytać jeszcze o pewnej zmianie, która dokonała się podczas tych wyborów. Mianowicie zadecydował chyba w dużym stopniu internet o kształcie debaty, zwłaszcza właśnie jeśli chodzi o debaty telewizyjne, które nie miały tam 10-15 minut, tylko były to długie, wielogodzinne debaty. Jak pan ocenia tą kampanię pod kątem debat? Pod kątem debat telewizyjnych konkretnie.
No rzeczywiście takiej ilości debat nie było w historii wyborów. Jak obserwujemy ostatnie lata, to widać wyraźny spadek wpływu tradycyjnych mediów, czyli gazeta, telewizja, radio na wybory, na decyzje Polaków. Rośnie ilość, że tak powiem, tego wpływu ze strony internetu. W tej chwili to się przed wyborami to było pół na pół. Tak? Ale to rośnie, więc ciekawe, jak po wyborach będziemy to analizowali. Być może, że już większość podejmowała decyzję właśnie na podstawie internetu, social mediów, a nie tradycyjnych mediów.
No to jest pewien nowy fenomen, tak, no, z którym, że tak powiem, no nie ma co walczyć, tylko trzeba go wykorzystywać. Staramy się w mediach społecznościowych być jak najlepiej, więc myślę, że tu nie ustępujemy, że jako prawa strona tej stronie liberalno-lewicowej.
Bardzo Panu dziękuję za rozmowę.